Witajcie w kolejnym odcinku, w którym porzucimy projekt samoróbki ciągnika tego, co miał być ten żółty. On ogólnie mogę powiedzieć, że miał być elektryczny. Miałem już pewne nawet rysunki odnośnie tego, jak będzie wyglądał. O. No, także widzicie, projekt w, w komputerze wyglądał całkiem fajnie i ciekawie, ale zrobić to to masakra. Poddałem się, jak widać. A porzucając ten projekt, chcę jeszcze powiedzieć, że kupiłem nówkę ciągnik jednoosiowy, który będzie służył nam tutaj na gospodarstwie, bo póki co, jak wiecie, nie mamy żadnego ciągnika, robiliśmy tego tutaj W S-kę. Ale no tam jeszcze trochę rzeczy jest do zrobienia. W S-ki nie porzucam absolutnie, bo tam silnik się kręci, koła się kręcą, wszystko jest już ok. Tylko jest po prostu taka sytuacja, że brakuje nam króćca przy gaźniku, który został gdzieś wymontowany przez byłego właściciela czy coś. No i albo diabli wiedzą, jak to działało. No w każdym razie króćca nie ma, gaźnik jest bezpośrednio w, w, w ten cylinder podłączony. No i przez to po jakimś czasie, jak chodzi, to się dusi, nie zaciąga dalej paliwa. No i jest lipa. Kolejna rzecz to, że źle umiejscowiłem bak. Jak cofniecie się do tego odcinka, jak robiłem dzika, jak montowałem bak, to jest chyba trzecia część, druga albo trzecia część zmagań. No to on jest zamontowany w jakiejś pozycji. Ja wtedy nie miałem silnika, więc nie obliczyłem tego jakoś super dobrze. Okazuje się, że bak jest trochę niżej niż gaźnik, co w rezultacie doprowadza do tego, że paliwo po prostu nie płynie. Więc próbujemy rozwiązać jakoś ten problem. Prawdopodobnie bak zostanie po prostu dany wyżej. Ale zanim to nastąpi, no to kurde, patrzcie, jaka pogoda już jest. Temperatura dodatnia, a ogródki jeden wielki syf i nie ma żadnej nadziei na to, że się to ogarnie. Nie no, jest nadzieja. Kupiłem przecież tą nadzieję. Także czekamy sobie teraz na kuriera, aż dostarczy stukilową paczuszkę. No i co? I zabierzemy się za składanie. A póki co, żeby nie marnować czasu, bo jest sobota i dzisiaj kuriera i tak nie będzie, to ja sobie przygotowałem tutaj, jak widzicie, trochę złomu. Tu, tu. No i zaczniemy przygotowywania, żeby pociąć, ogarnąć i co się nie nadaje, wyrzucić tam na stertę złomu, która za jakiś czas tym białym busem wyjedzie w cholerę.
No to tyle zostało z żółtego ciągnika. I ten przeklęty dyfer. To, co tutaj zostało, posłuży nam do innego projektu, więc sobie to zostaje. Powybierałem, powycinałem, co przydatne, co nieprzydatne na złom poszło. A teraz co? Czekamy dalej, aż kurier dostarczy nasz nowy ciągnik. I w ten poniedziałek nastał. A na farmę zawitała nowa paczka. Pójdziemy sobie po wózek i jakiś nożyk. Ale ładna pogoda dzisiaj. Co, Biszkuś? Chodź, odpakujemy traktor. I tak to w paczce wygląda. O kurwa.
Ale bym wyrżnął. Myślałem, że to będzie szybka misja, ale nie będzie. Siadło mi koło w wózku od ciężaru. Tylko dotąd udało mi się dojechać. Tu już go nie wtoczę. No dobra. A w ogóle to jeszcze wampirki dostałem. Hm. Śmiesznie. Dobra. Chciałoby się składać go, co nie? Ale rozsądek nakazuje, że najpierw za dnia naprawimy te szkody tam po huraganie, co nam pergolę przewróciło. Więc weźmiemy sobie łom. O, to już jest. Młotek. Oto i on. Co jeszcze może się nam przydać? Kurde, nie wiem. Obcęgi. I wózek. Dobra, jesteśmy gotowi do pracy. Ale kurki się upomniały, że jedzenia nie ma. Więc pójdziemy sobie otworzyć kiszonkę. Tą kiszonkę, którą z Kają robiliśmy jakoś w tamtym sezonie pod koniec. No jak widać średnio to wygląda tutaj, ale zbierzemy tą warstwę, bo jak wiemy, można to zrobić w przypadku kiszonki.
No co, kurki, pasuje wam? Chyba pasuje. <laughs> Ale ładnie zajada. Co, kurko? No i tak tutaj wygląda płotek po naprawie. Wykorzystałem elementy starego płotu zawalonego. Tam jeszcze będę musiał uzupełnić. Ale najpierw zajmiemy się tym tematem. Czyli musimy załatwić dwa słupki do bramy. A brama jest tutaj w całości odratowana, także zamontujemy ją. Linę wziąłem na w razie czego, ale chyba najpierw zetniemy sobie jakiegoś tutaj, co jest po naszej stronie. Nie no, ciekawiej będzie, jak będziemy kombinować, co nie? W końcu jak już robimy to razem, najwyżej mi trochę pomożecie. O to, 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 to. No dobra. Wytrzymacie za linę, a ja tnę. O, tu jest.
No, spisaliście się. No to mamy. No i co? Podobała się akcja z wycinką wierzby na sznurze? No, to super. Cieszę się. Idziemy teraz wkopać te słupki. No to co? Kopiemy. Jakoś tutaj będzie ten słupek. O. Jeszcze trochę ugryzę, a tu. O. Co, wolelibyście ciągnik skręcać, nie? Ja też. No ale co, mamy dzień, mamy robotę. Trzeba się trzymać harmonogramu. Dobra. I tu gdzieś będzie dziura. No to tą połowę bramy już mamy. Teraz się zajmiemy drugą. No i skończyłem bramę. Naprawiłem jeszcze tutaj fragment płotu. W tym miejscu jeszcze mi zostało do zadekowania. Ale to już zrobimy sobie dnia następnego.